Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Wideoportal, panowie, spokojnie, nie ma się czym stresować. Wideoportalu W L C dwadzieścia cztery T V, o mnie Grzegorz i Remek Kluczewscy, którzy już kiedyś gościli w naszym studio. Chłopaki są wyjątkowi, tak zwani czarni, tak?
Tak jest.
Czarni, nawet na czarno ubrani. Złombol Big, Big Wave. No właśnie, jesteście dzisiaj u mnie, ponieważ już w najbliższą, w najbliższą sobotę wyjeżdżacie swoim polonezem Karo.
Tak jest. Dokładnie tak.
No właśnie, no to musicie powiedzieć nam, gdzie wyjeżdżacie. Ja zaraz tutaj odpalę, zobaczę. O, dobrze.
Coś więcej, tak? A więc siedemnasta edycja charytatywnego rajdu Złombol.
Tak, no. A w zeszłym roku kiedy była? Też w tym okresie?
W zeszłym roku nie. W zeszłym roku to był wrzesień. trzeciego września, star- trzeciego września startowaliśmy.
Aha, no właśnie, tak mi się wydawało.
W tamtym roku były Bałkany, konkretnie Albania.
Mhm. Mhm.
Natomiast organizatorzy w tym roku zrobili, jak my to mówimy, Iron.
Iron, Iron.
Iron Złombol. Wyszli troszkę poza kanony, dlatego że zawsze planowali między półtora a dwa i pół tysiąca kilometrów w jedną stronę trasę.
Mhm.
W tym roku jest trasa, która idzie na trzy i pół tysiąca kilometrów.
Z trzy? Boże, to ogromna trasa przed wami.
E, czyli tak naprawdę jedziemy dwa razy więcej w jedną stronę w stosunku do poprzedniego roku w tamtą i z powrotem. <laughs> E, także tak to wygląda. E, cel taki sam jak był, czyli zbiórka pieniążków na pomoc dzieciakom z domów dziecka. E, wpisowe jest też troszkę droższe.
Mhm.
E, no i przez te dwa złożone fakty mamy też mniej załóg. W tamtym roku było zgłoszonych ponad dziewięćset pięćdziesiąt załóg.
Mhm. Mhm.
Natomiast w tym roku jest to troszkę więcej jak połowa, pięćset pięćdziesiąt, bodajże tam cztery chyba, tak?
Mhm.
By były załogi ostatnio.
Mhm. Coś, coś takiego, pięćset pięćdziesiąt.
Mhm.
Nie wiadomo, czy wszyscy wystartują, bo to zawsze do końca jest zbiórka pieniędzy, to wpisowe minimum, te trzy tysiące złotych w tym momencie sporo, ale fajne jest to, że nie musi to być jeden darczyńca, tak?
A to wpisowe jakie? O, to spore, nie? Mhm. Mhm.
Czyli zbieramy grosz do grosza, złotówkę do złotówki. Osoby prywatne, fajnie, pięć dziesięć zeta pasuje.
A macie otwartą gdzieś zrzutkę, gdzie można to y, wpłacić, czy?
To znaczy tutaj wygląda to tak, że wpłacać można na, wybierając nasz team na stronie Złombol, czyli złombol kropka p l, wpłać online i mamy dwie opcje, albo przelew taki tradycyjny, klasyczny, albo po prostu celowany w tym momencie przez typu no, Blik, czy, czy takie, takie dzisiejsze płatności internetowe, ze wskazaniem na kogoś, to wtedy jakby tak, to my te trzy tysiące czarni, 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 team czarni, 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 tak i wtedy, i wtedy e, zachęcamy wszystkich oczywiście do tego, żeby, żeby te dzieciaki wspomogli.
Mhm. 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 Ale ze wskazaniem na kogoś pewnie. Czyli na was. Czarni z Włocławka. Czarni, czarni. Team czarni. Okej. No dobra, wyruszacie.
Wspomnę jeszcze, w tamtym roku prawie trzy miliony udało się zebrać na pomoc dzieciakom i dodam, że bardzo mi się to podoba, że te pieniądze nie są przejadane.
No. Pozbierać? Mhm.
Fajnie było, bo zaproponowali, zasponsorowali organizatorzy dwudziestu dzieciakom prawo jazdy, tak? Czyli to są osoby, które już kończą lata, które niedługo będą musiały opuścić dom dziecka i wychodzą w życie z taką, no powiedzmy szczerze, przepustką, tak?
Mhm. Mhm.
Na, na formę pracy, na, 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 na no tak?
Mhm. Duży plus nawet. Mhm. Gdzie normalnie, gdzie normalnie, no to jest spory wydatek, powiedzmy sobie szczerze.
Spory wydatek, tak.
I myśl...
A tutaj, a tutaj dostają, tak, oczywiście te młodsze dzieciaki, jakieś kolonie, doposażenie, wszystko jest na stronie Złombol, także jakby ktoś miał ochotę poczytać i jest pełne rozliczenie, no a my się dorzucamy do tego, jak tylko możemy, tak.
Mhm. Mhm. Okej, czyli trzy tysiące wpisowego można wpłacać, e, na stronie złombol kropka p l ze wskazaniem na Czarni, Team Czarni. No dobra, ale wyjeżdżacie w sobotę, skąd, o której?
Coś więcej, tak, młody?
Tak, tak, bo ja nie wiem, czy będzie można wam tu pomachać, czy nie, czy to z Włocławka wyjeżdżać.
Y, Można powiedzieć o tej od naszej odprawie, tak?
Tak, oczywiście.
W środę, czyli to już pojutrze o dziesiątej trzydzieści mamy odprawę y, pod zespołem szkół samochodowych, tak jak zresztą miał miejsce rok temu.
Mhm. Mhm. Tak, byłam nawet na niej.
Y, tak, tak.
Tak.
Y, jest taka ogólna, no, ogólne nasze pożegnanie, można powiedzieć, tak?
Można tak powiedzieć, nasze pożegnanie, oby to dobrze interpretować, tak?
<laughs>
Odprawę lepiej
<laughs> Tak,
O, lepiej to
nazywajmy, żeby lepiej się nie
odprawa, no.
będzie, lepiej to będzie brzmiało.
żegnać.
Y, a sam, sam start jest w sobotę, y, o godzinie, y, to trzeba było rozdzielić, jest szybki start i jest ten start oficjalny.
Mhm.
Szybki start jest od
Mhm.
Siód- siódmej chyba?
dziewiątej, od, od siódmej, tak?
Od siódmej jest otwarte od...
No co znaczy szybki start?
To znaczy tak, bo można podjechać, odebrać numery, odebrać cały pakiet startowy, okleić auto, scertyfi- scertyfikować się.
To też, to też trzeba było wspomnieć, że jest w piątek wieczorem też jest taka możliwość.
Tak,
Mhm.
Do godzin, do godziny dwudziestej pierwszej.
nocny taki, taki start dwudziestej pierwszej. I można już ruszyć w drogę,
Można już w piątek.
Mhm.
bo trzeba powiedzieć, że na przykład maluchy, które jadą, nie jadą tak szybko i one tego czasu potrzebują trochę więcej i mogą wystartować, kolokwialnie mówiąc, w cudzysłowie, no pół dnia, tak?
Mhm. No wiadomo.
Jeśli by z nocnego startu skorzystali, no to do rana, do następnego dnia są no, dwanaście godzin, czy, czy tam czternaście do, do przodu.
Mhm.
Każdy, kto podjedzie i się oklei, scertyfikuje, może już startować, a o dwunastej, jeśli taki oficjalny, gdzie rusza cały korowód ze Stadionu Śląskiego, kilkaset samochodów, no w tamtym roku fajnie ten plac urastał, tak, to na naszym fanpage'u jest pokazane, mi się udało zrobić kilka zdjęć.
Mhm. Taki oficjalny.
Najpierw skrabałem się na taką barierkę, jak były dwa czy trzy rzędy, później piąty, szósty, siódmy, a w każdym rzędzie po dziesięć dwanaście samochodów.
Mhm.
I, i to jest wszystko ta motoryzacja epoki komunizmu, myśli technologicznej komunizmu, utrzymana maluchy, polonezy, tak jest, tak,
Mhm. Czyli co, maluchy, p-, Polonezy, Karo, Fiaty sto dwadzieścia pięć P? Co tam jeszcze
Tak jest.
tak zwane kredensy, ale to jest Polska, tak?
znajdziemy?
Może być na przykład motoryzacja Kredens sto dwadzieścia pięć, tak.
Kredens sto dwadzieścia pięć P, to na Kredens to dobra.
Może być na przykład Czecho, Czechosłowacja, tak?
Sama takie kiedyś jeździłam.
Czyli Skoda, Skoda Favorit, Skoda sto dwadzieścia, sto pięć, setka, Trabanty oczywiście jak najbardziej, Wartburgi, N R D-owskie, tak, Wartburgi też, dokładnie, jugosławiańskie, zastawy, Olcity, no wszystko Z, ze wszystkich krajów można zebrać, y, które były właśnie w doktrynie komunizmu i to się pojawia, tak?
To co? Ty... Aha. A Trabanty na przykład? Bo to N R, N R D, nie? Wartburgi też chyba.
Jakieś tam Dacie, oczywiście nie dzisiejsze, nie dzisiejsze, tylko ta klasyczna trzynaście, nie, bodajże dziesięć czy trzynaście dwanaście.
Mhm. Mhm. I ja kojarzę, jak to takie okrągłe miała, y, światła, czy nie? Tak?
Tak, tak, no nie będziemy jej przezywać, bo taka chodzi ksywka o niej, ale to już nie, no tak, bo to
No, to coś mi tam... A to, to nie, to... No kredens pierwszy raz słyszałam.
tak?
No.
To Fiat to kredens?
<laughs> Czemu kredens?
Nie, no to to też było takie, tak, tak się przywykło, tak?
Nie wiem.
Są i Warszawy, są Żuki, e, są Nysy, Ułazy, Lubliny, e, także cała, cała, cała historia e, tej motoryzacji, tak?
A. No to, to powiedzcie mi, czy teraz w związku z tym, że macie te trzy i pół tysiąca do przejechania, czyli dwa razy więcej, co wtedy większy stres jest? No bo powiedzmy sobie szczerze, no tak jak przed chwilą powiedziałeś, to są samochody z czasów P R L u, no nie ma wspomagania, części zamiennych też jest pewnie problem, no, no musisz mieć dobrego mechanika, chyba że sam nim jesteś, coś, aha, jest z boku siedzi. <laughs> Że po prostu, e, no jak coś się zadzieje, to nie będziecie mieć z tym problemu, przynajmniej emocjonalnego.
My w zeszłym roku tak sobie chyba dobrze poradziliśmy.
No.
Odpukać oczywiście, że chyba się nie ma czym stresować. Sam w zeszłym roku bez żadnej najmniejszej awarii
No opró- oprócz jednej, oprócz jednej, przyznaj się.
No dobra, ale to już... A co mieliście za awarię?
klamkę urwałem.
O, to tam! Z tym można jechać!
<laughs> Ale można jechać, ale jakby nie było te drzwi tylne, które najczęściej były używane, tak? I nagle klamka od środka trzeba otworzyć.
Aha. Oj tam.
Dezorganizowało nam to życie.
Nieraz się tak otwierało.
Nie, oczywiście, oby tylko takie, takie awarie były, tak?
No dobra, e, e, a macie ze sobą jakieś części zamienne, czy nie? Czy przygotowywaliście samochód do tego, e, wyjazdu?
Czy troszkę przygotowywaliśmy, dlatego że nauczeni poprzednim rokiem okazało się, że gdzieś tam były pewne, pewne jakieś niuanse, które widzieliśmy. Oczywiście było wszystko ok, wszystko sprawne, wszystko się udało, ale zwróciliśmy uwagę na jakieś tam pewne zachowania, które chcieliśmy poprawić, tym bardziej, że ta edycja będzie na pewno wymagała od samochodu lepszego chłodzenia, tak?
Mhm.
Czyli termika troszkę inne.
No tak, bo będzie cieplej na pewno.
Przede wszystkim lipiec, nie wrzesień, przede wszystkim zachód Europy i to ten cieplejszy, ta cieplejsza forma tego zachodu.
Mhm. Mhm.
Nam się wymarzyła jeszcze, jeżeli... Ale to może później o trasie samej?
Zaraz, zaraz, zaraz o trasie powiemy, no.
Może później. A więc nam się jeszcze coś tam, coś tam nam się jeszcze urodziło, coś tam nam się jeszcze wymarzyło, więc chcieliśmy go przygotować bardzo dobrze pod względem termicznym, tak?
Mhm.
Dołożyliśmy drugi wentylator, to już było w tamtym roku, wymusiliśmy mu takie sterowania ręczne.
A ja ci przepraszam, że ci przerwę. E, drodzy Państwo, ja zaraz po tym nagraniu ze studia pójdę tutaj z czarnymi i pokażę Wam na żywo, jak to auto jest przygotowane. I tam mapę macie, nie?
Tak, mamy mapę, mamy mapę.
No właśnie, no to zaraz, zaraz się rozłączymy po nagraniu, ale nie odchodźcie od ekranu W L C dwadzieścia cztery, bo jeszcze Wam pokażę coś.
E, także zmieniliśmy chłodnicę e, profilaktycznie.
Mhm.
Nasza była dobra, ale jednak miała dwadzieścia cztery lata i ta z tyłu głowy obawa, że no, żeby się coś nie wydarzyło, więc dostał nową chłodnicę. Nie taką, jak sobie marzyliśmy, bo chcieliśmy założyć chłodnicę od diesla, ale niedostępna, nowa w ogóle jest nie do kupienia.
Mhm.
Pytaliśmy wszędzie, praktycznie we wszystkich hurtowniach, wszędzie były zapytania, no więc musieliśmy kupić taką oryginalną, jak być powinna, ale woleliśmy tamtą.
Mhm. Mhm.
No i nie podoba nam się trochę praca skrzyni biegów, tak? E, także też zmienialiśmy mu skrzynię biegów teraz.
No ale w automacie teraz nie macie, tak?
Nie, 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 w manualu, w manualu jest cały czas.
<laughs> No.
Nie, także to, to zrobiliśmy jakby w, w tym kontekście. No i z racji tego, że dłuższy okres czasu, e, musieliśmy go troszkę zabagażnikować na dachu, tak?
No. No właśnie widziałam te dwa bagażniki chyba tam macie, nie?
No tak, mamy troszkę jeden, jeden boks, taki trosz, troszkę krótszy, a po drugiej stronie mamy koło zapasowe.
Aha. A on tak wygląda pewnie. A, a.
E, dlatego, że no, zbiornik z gazem, butla tak zwana jest zamiast koła zapasowego, więc to koło do środka, czyli tak naprawdę zajmuje już pół bagażnika.
No tak, tak.
No a jedziemy na trochę dłużej i wiadomo, że jakieś rzeczy osobiste, coś do jedzonka trzeba wziąć, jakąś kuchenkę, no cała, cała tutaj wyprawa, listę młody już sporządza powoli, żeby to do garażu wynosić i, i żeby o niczym nie zapomnieć, więc, więc, więc to koło musieliśmy jakby wrzucić na dach, a żeby było tak wszystko zgodnie, legalnie przymocować je, więc musieliśmy tak naprawdę dwa bagażniki kupić, żeby z dwóch zrobić jeden bagażnik na bagażniku.
Mhm.
No ale jest okej, jest okej w tej chwili.
Grzegorz, a jaka, bo powiedziałeś, że wyjeżdżacie w sobotę, jak długo, jaka, jaka trasa może i jak długo przewidujecie być poza naszym krajem?
Znaczy ja powiem tak, że zrobię wstęp chyba, bo tu młody też coś pewnie powie.
Mhm.
Organizatorzy proponują dwie trasy na dojazd do Nazaré, do Portugalii. To jest nad samym Atlantykiem.
Mhm.
Nie byłem tam nigdy, ale z tego co czytałem, bardzo fajna zatoka dla surferów.
Mhm.
Są jakieś takie, taki mikroklimat, takie warunki, które pozwalają świetnie się, się bawić, ale no, mam nadzieję, że zobaczymy to na żywo, więc może po powrocie, jak nas zaprosisz, to wtedy może coś więcej.
No, ja zapraszam cały czas, mam dla was drzwi są otwarte.
Na, tak, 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 tak. Na razie tylko to, co udało się przeczytać w internecie, to tyle wiemy. A więc do byśmy chcieli wybrać trasę północną, natomiast wracać trasą południową.
Mhm.
A to może, no właśnie, to może coś tam...
Mhm. Co znaczy trasa północna? Remek, powiesz?
Mm, gdzie bym nie pomylił, powiedz. Bo akurat trasa to jest naj...
No, czyli, czyli przez Niemcy, Belgię, Francję.
Aha.
We Francji byśmy chcieli nad wybrzeżem, nad kanałem La Manche przejechać przez Normandię, opuszczając się później z Normandii na południe Francji, przejechać przez Le Mans, słynny tor wyścigowy uliczny, uliczny na obrzeżach miasteczka, który który jest.
Mhm. Mhm.
Co prawda nie mogłem nigdzie doczytać, czy jest możliwość skorzystania jakby z tej części oficjalnej, bo, bo skoro tor jest uliczny, no to ulicami można się przejechać, ale ta część, jest tam muzeum, ale no nie mogę znaleźć do końca informacji, jeszcze się nie przykładałem.
Mhm. Mhm.
Jeszcze niżej na Bordeaux, tam mamy plan też zobaczyć, zobaczyć Boże, wydmy, wydmy.
Mhm. Mhm.
No i nad Zatokę Biskajską, czyli to już będzie Hiszpania, San Sebastian, Bilbao może, nigdy tam nie byliśmy, tak nas korciło to, żeby w drodze do mety te punkty zwiedzić. Pamiętajmy o tym, że to nie jest wyścig. My się nie ścigamy.
Mhm. Mhm. Czyli to nie jest kwestia czasu.
My mamy...
Macie otwartą metę, tak?
Nie. Mamy otwartą metę, mamy otwartą metę dwa dni, mamy dojechać się piątego lub szóstego, czyli tak naprawdę mamy od pięciu do sześciu dni. I, i to jest taki dystans, który powinniśmy sobie poradzić, normalnie śpiąc, normalnie jadąc, tak jak zresztą było w drodze do,
Mhm.
Do, do Albanii.
do Albanii, tak?
Mhm. W zeszłym roku.
W zeszłym roku. Natomiast no, miejmy nadzieję, że będzie bezawaryjniej, że nie będziemy musieli żadnych modyfikacji planów takich jakichś większych robić, no bo to różnie, różnie bywa, tak, z, z pojazdami, prawda?
Okej, a trasa powrotna i wiem, że chcecie gdzieś podjechać jeszcze coś zobaczyć.
No właśnie.
Pochwalcie się.
Mamy metę i mamy cel. Metę mamy w Nazaré w Portugalii, natomiast naszym celem jest Casablanca, czyli Maroko, czyli Afryka, czyli opuszczamy się później po mecie do Gibraltaru.
Mhm. W Maroko, czyli Afryka. Mhm.
Musimy, jak już będziemy wszystko wiedzieć, dzień wcześniej zabukować bilety na prom. No, dzisiaj tego nie możemy zrobić, bo jakby się coś wydarzyło, jakaś dłuższa może awaria, może coś, no to, to żebyśmy nie mieli kłopotów z przesunięciem, więc dzień, dwa dni przed będziemy dopiero klikać, klikać bilety.
Mhm. Mhm. Wiedzieć. Mhm.
Popłynąć do Tangeru, no i opuścić się wybrzeżem do słynnej Casablanki, tak, kafejka, płaszcz Bogarta, no tak, takie jakieś marzenia gdzieś tam w głowie były, żeby pojechać tam samochodem.
Mhm.
Nie, nie samolotem, nie wycieczka, tylko sami. No mamy nadzieję, że się uda, że wytrzymamy pogodę, termikę. Pa, pa, patrzyłem w weekend trzydzieści osiem stopni.
No teraz tam to na pewno jest gorąco. W cieniu chyba.
No, bo mowa jest o temperaturze powietrza, tak? Więc, więc, więc tak.
No, ale to myślę, że tam w cieniu, bo na słońcu to z pięćdziesiąt pewnie.
Więc, więc...
To ten wentylator mam nadzieję, że macie dobry, jakąś przenośną klimę może. <laughs>
<laughs> Za dobre by to było.
Bo to no tam afrykańskie warunki będą w lipcu, to chyba tam jest najcieplej w całym roku, no więc...
Tak. Najcieplej, najcieplej, dokładnie, dokładnie, więc oby cel udało się zrealizować, a, a jak to wyjdzie? No nie wiem, naprawdę, nie chcę też zapeszać, bo wiadomo, że jeżeli będą te warunki niesprzyjające, no to po prostu będziemy musieli zrezygnować, tak?
Hmm.
Natomiast na pewno powrót chcemy wracać trasą południową, czyli wybrzeżem Morza Śródziemnego.
Przejechać wybrzeże hiszpańskie, przez Walencję, Barcelonę.
Mhm.
Nie wiem, czy będziemy się pchali na Andorę, bo to Pireneje, chyba raczej tutaj bliżej. Na pewno Nice, na pewno, na pewno Saint-Tropez słynne, być, zobaczyć, Sanremo.
Mhm.
Tak, no to są takie miejsca, gdzie chcielibyśmy, żeby, żeby ta noga nasza powstała, wykąp-, wykąpać się w morzu.
No i wasz, i, i wasz Polonez Caro dojechał.
I no, no tak, no oczywiście, no, żeby nas zawiózł, tak?
No, no i, ale to jakie wrażenia będą, ludzie to tam będą, nie wiem, no wypatrywać was chyba. Takie auta rzadko się zdarzają w tych regionach Europy, co?
Aczkolwiek Francuzi mają swoje zloty dwa C V, Citroena dwa C V, tego słynnego, i oni na te auta są em, też bardzo otwarci.
Mhm.
E, my mieliśmy przyjemność któregoś roku w Chorwacji nie widzieć, e, widzieć przejeżdżające całe, całe tab-, tabuny, no, bo oni się tak
Mhm.
Mhm.
łączyli w grupki po dwa, po trzy jechali, żeby nie robić kolumny. E, no też bardzo fajne, bardzo fajne wrażenie, e, robią. Wszyscy, większość była na francuskich numerach, więc stąd wiem, że te kluby miłośnici, miłośnicy, e, są we Francji i oni też tymi wybrzeżami, e, podróżują, także, także okej.
Mhm. Słuchajcie, my zaraz puścimy się, w cudzysłowie oczywiście, na żywo na W L C i pokażę Wam, jak wygląda Polonez Caro z bliska. Pokażecie mi mapę?
Pewnie.
Pokażecie, pokażą mi mapę, czarnie.
Pod warunkiem, że złożysz nam autograf na masce.
Dobrze, złożę Wam autograf na masce. W zeszłym roku też składałam.
Te składałaś.
To zaraz, zaraz zobaczymy to auto. Nie uciekajcie daleko od telefonu. Będziecie mogli zobaczyć. Za chwilę wyjdziemy ze studia. Polonez Caro stoi kawałek dalej. Także e, za chwilę frajda dla wszystkich tych, którzy lubią motoryzację rodem z czasów P R L-u. A moimi gośćmi Czarni, Team Czarni, e, czyli Grzegorz i Remek Kluczewscy, e, którzy już w najbliższą sobotę ruszają z Chorzowa?
Z Chorzowa.
Chorzowa.
Tak, z Chodo-, z Chorzowa do Portugalii w ramach akcji złombol.
Tak jest.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.